Witam was serdecznie, widzowie, z tej strony wasz ulubiony Jupiter, czyli ja, WEŁSKYY. Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, jesteśmy znowu tutaj na naszej pięknej, cudownej stronie. Jak ktoś nie ogląda poprzedniego odcinka, to może to oczywiście zrobić. Na samym starcie przypominam wam, moi kochani, że strona jest dla użytkowników powyżej 18 roku życia, więc jeśli tyle nie macie, to przestańcie oglądać ten film, a jeżeli macie, no to nie ma z tym żadnego problemu. Oraz jeszcze przypomnę, że tutaj jest, jak widzicie, widoczny upgrader i zakładka Games z rolem i crashem. Te zakładki dla was nie są dostępne, ale z racji, że ja, nagrywając dla was odcinki, korzystam z komputera wirtualnego, którego serwery są poza Polską, no to niestety to się będzie tutaj wyświetlać, a że nie korzystam z żadnego VPN-a, no to one będą tutaj widoczne. Natomiast dla was, jak wejdziecie na stronę, no to tych zakładek tutaj nie będzie, natomiast skrzynki, bitwy i kontrakty jak najbardziej już. Tak, jeżeli ktoś ma ochotę przetestować, to oczywiście są różne metody płatności typu Blik, przelew, PayPal, Google Pay, Apple Pay, skiny lub PaySafe Card przy pomocy kart podarunkowych, które można zakupić na Kinguinie. Ale jak już się zdecydujecie doładować, to możecie użyć mojego kodu, z którym dostaniecie darmowego dolara na start i 15% więcej przy każdym doładowaniu z moim kodem promocyjnym. Także ten dolar jest oczywiście dla nowych użytkowników, natomiast 15% więcej dla każdego doładowania, gdy tylko użyjecie tutaj mojego kodu. Ten kod można również wpisać, kiedy wejdzie się tutaj i kliknie w kod promocyjny, to jest właśnie ten kod. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie tego filmu. Tymczasem zacznijmy standardowo sobie od skrzynek za levele. Jeszcze dwie będą do odblokowania za poziom 60 i 80, no ale zanim dobijemy do tych poziomów, no to chwilkę to potrwa. Sprawdźmy, co tym razem tutaj nam zaproponują skrzynki darmowe. Myślę, że tutaj się raczej nic nie zmieni. Ostatni odcinek poszedł nam całkiem przyzwoicie. Pora na następną skrzynkę, tutaj Silver. Też 11 groszy. No niby to jest niedużo, ale grosz do grosza i na jakąś skrzyneczkę sobie uzbieracie po jakimś czasie. Trzeci skin myślę, że też bez różnicy. Ta czwarta dopiero dawała, już kilka razy z rzędu nam dała bodajże skina za 79 groszy, więc to już jest nieco więcej. Z tej skrzynki Platinum możecie wylosować nawet, Może wam wypaść skin za 95 zł, no ale my znowu 79 groszy. Oczywiście strona ma próbę Bliffer, więc na wszystko widzicie, jakie są szanse na dropa. Skrzynki darmowe tutaj już są oczywiście ogarnięte. Je możecie otwierać oczywiście co 24 godziny. Jest Storm Recap, czyli takie wrapped Możemy sobie to przejrzeć. 438 skrzynek. Twoja determinacja imponująca, łączna wartość zdobytych skinów to tyle pieniędzów. Tyle wartość. Twoja największa wygrana to te oto rękawiczki. No, przyzwoicie. <clears throat> Ulubiona skrzynka to Witch Skull... Nie umiem się wysłowić dzisiaj. Do niej wracałem 22 razy, także całkiem sporo. Każda bitwa to nowa historia, 16 bitew w tym roku. Ulubiony tryb to Underdog, no wiemy dlaczego. Podpisałeś 7 kontraktów, no niewiele, ale te kontrakty nam nie oddawały. Najlepszy miesiąc, w listopadzie szczęście było po mojej stronie, 18 tyle w jednym miesiącu. Najczęściej grasz o godzinie 15, no to się troszeczkę tutaj seria wygranych bitew 3 z rzędu, fajnie by było, gdyby było więcej. Najszczęśliwszy dzień był wtedy, to tyle, że udało nam się tutaj wykręcić. Twoje nawyki gracza, wtorek, godzina 36, całkiem sporo, to był niesamowity rok, zgadzam się. Natomiast myślę, że co, drugi raz będziemy testować skrzynki eventowe, myślę, że na razie nie. Myślę, że tutaj troszeczkę się zmieniło w zakładce polecane i zaczniemy może... Może Frosty Fiesta, takie lodziki tutaj fajne są na grafice, więc 3 sztuki, co? 3 dyszki na sam start, myślę, że będzie idealnie. No jakby wypadł ten glut knife tutaj, Black Laminate, to byłoby cudownie. 18,67, dajmy ci drugą szansę, może nam ładnie tutaj zapodasz coś, ale nie wydaje mi się, chyba że ten akaczyk będzie coś warty więcej. No niewiele więcej, tam nie wiem, parę groszy dosłownie więcej. No to może pan Oblivion Vault coś nam tutaj da więcej. 42,60 tym razem. No 17,49 to zdecydowanie nie jest to, co chciałem zobaczyć, no ale może 35, nieco lepiej, ale to wciąż jest na minus, a my tutaj na minus nie chcemy wychodzić. Szczęśliwy orzeszek, otwórzmy. No jak jest szczęśliwy orzeszek, no to na pewno nam szczęśliwie tutaj da pięknie. 63, tam chyba 60 było. No nie wygląda to dobrze. 19 zł, no właśnie. No to na drugą nóżkę. No też nie, niestety nie. To może coś droższego tutaj. Pepperoni Party, nie. Spicy Boom. Spicy Boom, nie wiem, czy on nam czasami czegoś fajnego nie dał. No to myk 200 zł, niecałe bez 2 zł. I chyba nie, bo 3 razy ten sam skin, więc 147. No właśnie. Zamiast ja to klikać, to po prostu powinienem klikać otwórz ponownie, jeżeli będę chciał otworzyć więcej.
Tylko Monster Mashup, ale chyba tym razem też nam nie oddało. Widzicie to, widzowie? Co za Bugger Access. Tutaj pojedynczo. Stówka równiutka. Zobaczymy. Ładnie, 237, ok. 40 tysięcy expa. Do tego expa teraz musimy sporo nafarmić. Niestety tutaj jest gówno. Za złotówkę, to sprzedam. Nawet nie będę tego trzymał w eku, bo się po prostu nie opłaca. No dobrze. Serpent's Edge. Nieco droższa, tam 116,20. Ten Bullet Training może? Nie, Uncharted. Za byle jakie, no właśnie, 8 zł. To też sprzedam, bo się nie opłaca po prostu. Dobra, tu tych droższych nie ma. Jest link do Discorda. Może ktoś dołączyć, jak ktoś chce. Tu są te skrzynki z eventu halloweenowego. O, są nowe. Chef of Skins. No to i takie trzeba przetestować. No kochani. Bo są nowe limitowane skrzynki, to trzeba je potestować. 9,30 to nie wróży dobrze, to nie wróży dobrze. Trzy dyszki po raz drugi. I trzy dyszki po raz trzeci. Zapominam, że mam tutaj przycisk otwórz ponownie, moi kochani. Trzy dyszki po raz trzeci, no na zero, ale to nam nic nie daje, tak szczerze <laughs> mówiąc. No dobra, Spaghetti Supreme 14,40. Przydałyby się serio skróty jakieś klawiszowe zaimplementowane. Byłoby prościej dla wszystkich. 5,29, no kochani, tak się nie bawimy. Po raz drugi. Nieco lepiej, ale dalej nie jest dobrze. Po raz trzeci. No do dupy, strasznie do dupy. Co to jest w ogóle? No właśnie. No to jak ona się nazywa? Golden Roast. Złoty Roast. 42,40 to już nieco lepiej. Pod względem ceny skrzynki. 127,20, kochani moi, i... No nie. No to po raz drugi. No, niedobrze, niedobrze. Po raz trzeci. No, jest niefajnie. Tyle mogę powiedzieć. Arsenał... Dobra, nie będę tego spolszczał. 300 za sztukę tutaj jest, w sensie za 3 sztuki. O, piękne tutaj skiny przelatywały. Pięknie, 491. A cóż to jest? A, to że taki super skin. Dawaj jeszcze raz. Zaskocz mnie. Nie zaskoczył mnie.
52. No, podkusiło mnie, żeby otworzyć po raz trzeci. Crimson Web nie. Dwa Fuel Injectory i Phantom Disruptor. To raczej nie będzie. No właśnie, ledwo stuwa tutaj się wykaraskała. Cutting Edge, no dobra, no to chyba się dosyć sporo wyplenimy. 4,5 stówy. Mogę pojedyncze trzy sztuki po prostu otworzyć, byłoby prościej. 216, no nie. Do 4 koła żeśmy zjechali. No to tutaj też trzy skrzynki otworzymy, ale pojedynczo 272,30. Wątpię, żeby to było warte tyle co skrzynka. 118, jeszcze raz. Trzy koła już żeśmy wydali. Niesamowite. 40, jeszcze gorzej. Do trzech razy sztuka, jak to mawiają, ale nie zawsze to się sprawdza. Może 154. No nie, no to sensu nie ma. Idziemy na bitwy, co my się tu będziemy pitolić? Coś tu jest? Bitwa za 10 koła. No sorry, ale nie. <laughs> Sorry, ale nie. 4 Underdog, myślę, że na pierwszy ogień pójdzie. Może jakieś losowe skrzynie. 160, 792. Nie, bo takie 913. Okej, to jest ciekawe. Pytanie tylko, czy ja chcę w to iść. A wiecie co? Dole tak. Będę chciał w to iść. Underdog, czyli ten, kto ma najmniej, ten wygrywa. Zrobiłem bitwę prywatną, więc albo ktoś z linku może dołączyć, albo bociki. Więc Bomb Buddy, Spin to Win i niech będzie One Tap. I niech się dzieje wola nieba. Okej, to nie byliśmy my, no niestety, ale na razie, no jeszcze mamy kilka skrzynek, ale odlatujemy mocno dosyć, odlatujemy mocno dosyć i niestety tutaj, no to jest pierwszy skin, który żeśmy wygrali. Znaczy jest pierwsza skrzynka. Nawet tego żeśmy nie wygrali. Cholera jasna, jest niedobrze, jest bardzo niedobrze. Ten zielony musi trochę nas dogonić, bo będziemy w dupie, po prostu będziemy w dupie. No teraz One Tap wygrywa niestety. Ale to nas nie ratuje. Cztery skrzynki tylko, to nas nie ratuje. Musimy... One Tap musi dostać jakąś bombę. One Tap dostał bombę, ale dalej jest za... Dalej ma za mało, dalej ma za mało i kurde... Odlatujemy jeszcze bardziej. Kto tu ma najmniej? No ja będę miał najmniej, ale ten jegomość musi dostać jakąś bombę. No i cholera jasna, przegrałem, a chłop wygrał 2300. No niestety.
Zostało nam 2200, to już nie jest do dobrze. No to standardowa teraz. Może na standardowej coś od 5 dyszek. Według... Dobra, kowercik. Roma, Praga, niech będzie, albo nie. Nie, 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 skasujmy to. Savage, Hustler. Daj tego, bo mnie zainteresował. Backdoor Access, Neo Noir. Pobawmy się, co? Może znowu jakaś bitwa za 1000, żeby ten odcinek jakiś długi nie wyszedł, co? Zainteresował mnie jego mość. I coś takiego z powerem na koniec, co? O, Self-Magic. Dawaj. Ryzyk fizyk, 8 skrzynek. Na standardowym tym. Lecimy. <clears throat> No, może się dużo wydarzyć tutaj. Bo według ceny trochę polecieliśmy tutaj. Baiter, Rush B, Wallbang. Niech będzie. Zobaczmy, bo jak w ostatnim odcinku poszło nam przyzwoicie, tak teraz może być nieciekawie. Na sam start przegrywamy. Na razie różnica jest bardzo niewielka. Okej, fajnie. Ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Chyba dla nas, nie dla nas. Dalej wygrywamy, ale różnica jest niewielka, tak jak mówiłem. Oj, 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 niestety się zemściło na nas. Odróbmy, odróbmy straty. Kurde, nożyk przeleciał. Jasny gwint. Woodsman, no ciężko, ciężko, ciężko będzie. No nie mamy szans, chyba że nam coś niesamowitego. Dobrze, pięknie. O to chodziło, o to chodziło, o to chodziło. Wygraliśmy? Dobrze, 2, 449, o to chodzi, dobrze, udało się, udało się. Mamy 1200, więc na rozchodnego underdog czy standard? Underdog, underdog, trzeba poczuć ten dreszczyk emocji, ale na losowych skrzynkach. 3200 to za dużo troszkę. Nie no, 3 skrzynki bez przesady. 10 skrzynek za 800? Ale słabo, słabo, bo dwie pierwsze ktoś w sensie dwóch pierwszych wystarczy, że ktoś...
Kurde, wcześniej było 1000. Okej, to nie jest takie złe. 9 skrzynek, chyba że dodamy po prostu i lecimy all-ina. Chyba że po prostu robimy potem jakąś bitwę za 100 zeta. Nie, all-ina, all-ina lecimy. Od stówy <clears throat> poproszę. Rosnąco. Ile tam mamy? 100... 130 możemy dać. To będzie <clears throat> Master Guardian może dajmy, co? Będzie ideolo, będzie 10 skrzyneczek. Underdog 4 prywatna i no 4 złote. To już nie jest dużo. Czekamy na bociki i sprawdźmy, co się będzie działo. Dajemy na pierwszy ogień smerfetkę, dajemy potem Baitera i dajemy kogo? Niech będzie Spin to Win, bo nie wiem, czy ja go dawałem jeszcze do bitew. Sprawdźmy. Znaczy w tym odcinku nie dawałem, w poprzednich na pewno. I uwaga, uwaga. Okej. Remisujemy ze Spin to Winem. No, różnice są niewielkie. Póki co nie zapowiada się, żeby to się zwróciło. No i szala się odwróciła w stronę Baitera. Niestety. Oj, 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 oj. Doładujemy komuś portfel prawdopodobnie i to całkiem nieźle. Oj, oj, oj. Pan Spin to Win się niestety na nas dorobi. Chyba że szala się odmieni, ale musiałaby się odmienić dla wszystkich trzech, a na to się nie zanosi. Doładowaliśmy Spin to Winowi 3800. <clears throat> Szkoda, że to nie jesteśmy my. Sprawdźmy, na czym stanęło. Stanęło na 4600, czyli do punktu wyjścia trochę wróciliśmy. No nic, zdarza się. Także można powiedzieć, że względem początku ostatniego odcinka to <laughs> jesteśmy na zero. Moi drodzy, skrzynkami eventowymi na święta się pobawimy jeszcze w następnych odcinkach, bo mamy sporo czasu. No event się kończy za ponad miesiąc, więc będzie naprawdę dużo czasu, żeby się tym pobawić. Przypominam, że jeżeli macie 18 lat, to możecie przetestować stronę, jeżeli macie ochotę wpisać kod i na start dostać dolara i 15% więcej przy każdym doładowaniu z kodem. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku.